Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj premiera kapelusza, który się nazywa Indi. A nazwałam go tak, ponieważ jest idealnie odwzorowany od kapelusza, który nosił Indiana Jones. Ma taki sam kształt, popatrzcie, jaki piękny, jak pięknie się układa. Po prostu jest cudowny. Oczywiście możecie sobie zamówić taki kapelusz w salonie kapeluszy w różnym kolorze, ale ten jest po prostu prześliczny. Zobaczcie na to rondo, jak ono jest wyprofilowane, jak się układa w stosunku do całości, po prostu coś niesamowitego, tak piękny kapelusz. Nie wiem, teraz jest jakaś taka, wszędzie dostępne są kapelusze z takimi rondami bardzo prostymi, jak talerz, taki po prostu proste rondo, które nie są specjalnie twarzowe, one się zupełnie, zresztą ja Wam pokażę, bo też mam tutaj taki jeden na przykład, który też jest całkiem fajny, ponieważ jest postarzały taki, on jest taki fajnie zrobiony, jest bardzo oryginalny i ma proste rondo właśnie, taki proste jak talerz, zobaczcie, jaka jest różnica między kapeluszem, który ma takie rondo, jak się zakłada. One nie są zbyt twarzowe, ale no kapelusz, jego się fajnie, jak się nosi całkiem on tak na tył, no to wtedy jeszcze wygląda, tak? Ale zupełnie inaczej się układa, jeżeli jest takie profilowane rondo, jak powinno być według starej modniarskiej szkoły, są takie formy, każda forma ma swój fason, więc forma drewniana, specjalny klocek modniarski i takie wyprofilowane rądko, zobaczcie, jak po prostu cudownie, jak ono się układa. No po prostu jestem zachwycona tym kapeluszem, naprawdę jest prześwietny, prześwietny. Także kapelusz o nazwie Indi, <laughs> skopiowany dokładnie jak miał Indiana Jones, może jest nie skopiowany, bo no, bardzo podobny. No. Po prostu jest cudowny ten kapelusz, cudowny. Kolor też prześliczny, także zapraszam Was do salonu kapeluszy. Przychodźcie, przymierzajcie, zamawiajcie. Kolory możecie sobie oczywiście wybrać, jakie tylko będziecie chcieli. I pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się cieplutko.